Oto trzyletnia Ada. Spójrzmy, na co patrzy. Jak wszystkie inne dzieci, Ada jest niezwykle ciekawa świata, a najbardziej cieszy się z tego, że już niedługo pójdzie do przedszkola. Niestety Adusia urodziła się z wrodzoną zaćmą obu oczek. Po licznych badaniach i sześciu bardzo kosztownych operacjach okazało się, że konieczne są kolejne dwa zabiegi. Istotne jest, aby operacje te odbyły się jak najszybciej. Ich koszt wyniesie około siedem tysięcy siedemset euro. Rodzice Ady i Fundacja Mam Serce proszą wszystkich ludzi dobrej woli o pomoc w walce o jej wzrok. Spójrz w głąb swego serca i pomóż Adusi.
Dziękuję.